Teraz pokażę na przykładzie naszego motocykla treningowego i wyścigowego, którego szykujemy na pierwszą i drugą rundę Mistrzostw Dolnego Śląska z Truck Academy, jak wyczyścić w warunkach serwisowych, w warunkach domowych, bo to jest, nawet można na tor to wziąć, bo jak widzicie, niepotrzebne tutaj do tego urządzenia żadnego prądu. Jest to urządzenie, które w bardzo fajny, prosty sposób czyści zestaw napędowy, ale głównie łańcuch. Jest to urządzenie składające się ze szczotek, które są tutaj zamykane. Jest woreczek, do którego ścieka cały ten syf z łańcucha. Jest oczywiście preparat, który służy do łatwego wyczyszczenia. Szczoty robią swoje, a wy musicie tylko i wyłącznie kręcić kołem. Zróbcie tak z 2-3 minuty, bardzo dokładnie będziecie mieć wyczyszczony łańcuch. Następnie do sucha wyczyścić, wysuszyć łańcuch, no i będziemy nakładać już smar, więc fajna opcja dla ludzi wygodnych.